Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, chciałabym pokazać Wam nieco kruszyw dekoracyjnych. Wybrałam kilka takich najbardziej popularnych, które cieszą się e, no, dużym zainteresowaniem, a ja sama używam ich bardzo często w swoich projektach. Mam tutaj na przykład pastelowy krem, frakcja dziesięć szesnaście. Jest to popularne kruszywo w takich jasnych odcieniach beżu. Idealnie sprawdzi się do kostek szarych, ale także do kostek w odcieniach kasztanu, torfowego brązu. Kolejnym kruszywem, takim przypominającym bardziej kostkę granitową, jest grys granitowy. Występuje tutaj w frakcji szesnaście dwadzieścia dwa, ale również jako drobny grysik pięć do osiem. Idealnie taka frakcja pięć do osiem sprawdzi się do zasypywania jakichś delikatnych fug między płytami. Tutaj mamy otoczak śnieżny. Jest to taka opływowa struktura, można powiedzieć kształt bardziej. Występuje w frakcji dziesięć dwadzieścia. Idealnie sprawdzi się do aranżacji z odcieniami antracytu, grafitu bądź jakichś ciemnych odcieni. Bardzo często spotykany jest również jako forma do zasypania przedeptów w ogrodach. I super kontrastuje z ciemnymi płytami. Kolejnym otoczakiem jest otoczak grafitowy. Występuje w frakcji dwadzieścia czterdzieści, czyli nieco większej od tego otoczaka śnieżnego. Jego taką cechą charakterystyczną jest to, że pod wpływem wody świetnie zmienia kolor i to zaraz Wam pokażę. Generalnie ma taką matową fakturę, też jest rodzajem otoczaka, jednak nie jest taki opływowy jak otoczak śnieżny. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie jeszcze kruszywa możecie spotkać u nas na ogrodzie, to odsyłam Was tutaj do linka i do filmu. Zapraszam Was do kolejnych materiałów. Do zobaczenia.